Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam moje śniadanie, które od kilku miesięcy jem praktycznie codziennie, bo, bo jest tak dobre. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od bułeczek wysokobiałkowych z Lidla, potem sałatka, miks sałat to jest też z Lidla, kukurydza. Jestem bardzo, jestem ogromnym fanem kukurydzy, naprawdę, nie? I daję ją praktycznie do wszystkiego, nie? Więc do śniadania też wlatuje. Na spód bułki. Dobra, i na to dajemy szynkę z kurczaczka, elegancko też wlatuje. Potem serek żółty proteinowy też z Lidla. Ogólnie wszystkie produkty mam z Lidla, bo Lidl to, to topka jest. Yy, dobra, przechodzimy do jajowy. Yy, rozpuszczamy oczywiście masło na patelni i, i będziemy rozbijać jajeczka. Tutaj cztery jaja. Ja y, lubię takie rozlewające się żółtko w jajkach sadzonych, więc ja tylko przykrywam pokrywką na czas smażenia, nie obracam jajek. Ale tutaj mi się trochę za bardzo ścięły, ale i tak wyszły w miarę takie, takie rozlewające się, nie? Bo, bo ja lubię takie właśnie nieścięte za bardzo. No i co? No i mamy gotowe śniadanko i, i można, można szamać. Dzięki, pozdro.